Siema, tu Penchard, witam Was w kolejnym odcinku serii Amigowe Oryginały, w której prezentuję Wam poszczególne, oryginalne amigowe gry, jakie aktualnie znajdują się w mojej kolekcji. I dziś na stół trafia bez dwóch zdań świetna, kultowa i bardzo innowacyjna jak na czasy, w których się ukazała gra. Gra, której nie trzeba chyba przedstawiać nikomu, bo zarówno miłośnicy retro gamingu, jak i współcześni gracze chyba dobrze znają tytuł Another World. A jeżeli ktoś nie zna, to dziś będzie miał okazję zobaczyć, jak prezentuje się to amigowe, pudełkowe wydanie tej gry w wersji kixx XL, czyli tak naprawdę budżetowej, na której już teraz rzucimy wspólnie okiem. Gotowi? A więc zaczynajmy. Zanim przejdziemy do omówienia boksa, słów kilka na temat samej gry. Another World to gra platformowa, zręcznościowa, miejscami odrobinę logiczna, a zarazem przygodowa, za stworzenie której odpowiada Eric Chahi. Produkcja Erika ujrzała światło dzienne w 1991 roku dzięki Delphine Software, kiedy to została wydana na Amigę oraz Atari ST. W późniejszym okresie została przekonwertowana na masę innych platform z konsolami do gier włącznie. Na rynku amerykańskim gra została wydana pod zmienionym tytułem Out of This World. W samej grze wcielamy się w postać naukowca Lestera Chaykina, który ulega bardzo dziwnemu wypadkowi podczas doświadczenia z użyciem zderzacza cząstek.
Niestety pech chce, że dokładnie w momencie wykonywania doświadczenia rozpętuje się burza, a w budynek, w którym znajduje się wspomniana wcześniej maszyna oraz nasz bohater, uderza piorun. W wyniku tego zdarzenia Lester zostaje porażony piorunem, którego moc zostaje dodatkowo wzmocniona w zderzaczu cząsteczek, co powoduje... Wszyscy już dobrze wiemy co, prawda? Tak jest, Lester zostaje przeniesiony do całkiem innej rzeczywistości, innego świata, jak się za chwilę okaże niekoniecznie przyjaznego naszemu bohaterowi. No cóż, to intro zna doskonale każdy. W 1991 roku, gdy gracze zobaczyli je po raz pierwszy, no to zapadało w pamięci naprawdę na bardzo długo. W sumie 29 lat później nadal w niej siedzi. A to wszystko dzięki wspaniałej grafice, animacji, ale przede wszystkim dzięki klimatowi, który dosłownie wylewał się z ekranu. Ale to był dopiero początek, bo dalej było tylko lepiej. I to też wszyscy dobrze znamy. Lester pojawia się w innym świecie razem ze swoim biurkiem i ciekawe, czy nadal z puszką w ręku. No nieważne. A do tego pod wodą. Zdezorientowany wypływa na powierzchnię i tutaj naszym oczom ukazuje się wspaniała grafika. To, co było nam dane zobaczyć, spowodowało dosłownie opad szczęki, bo tutaj okazywało się nagle, że Lester, jakiego oglądaliśmy przed chwilą w intrze, w samej grze pozostaje nadal taki sam, ba, nawet porusza się dokładnie tak samo. To, co widzimy, grafika otoczenia, wszystko wygląda naprawdę świetnie oraz jest bardzo szczegółowe. I trzeba powiedzieć jedno, takie rzeczy nie zdarzały się za często w tamtych czasach. Z drobnymi wyjątkami, oczywiście. No nie było rzeczą oczywistą, że to, co widzimy w intrze, za chwilę ujrzymy w samej grze. Było wręcz często tak, że intro a gra to były dwie różne rzeczy. Po pięknym intrze dostawaliśmy grę, która wyglądała no tak sobie. I takie coś miało miejsce nie raz, nie dwa, bardzo często nawet. Takie to były czasy. Zatem zrozumiałe, że to, czym uraczył nas Eric Chahi, to było po prostu coś wielkiego, coś wspaniałego dla nas. No to było coś, to było po prostu coś. No ale otrząsnąwszy się z szoku, braliśmy Joya w dłoń i zaczynaliśmy naszą grę. I tutaj szybko okazywało się, że gra Another World, która rozpieszczała nas oprawą, w żadnym wypadku nie da nam taryfy ulgowej, jeżeli chodzi o poziom trudności. O ile na samym początku było nawet łatwo, chociaż nawet te glizdy uczyły pokory, to już za moment robiło się zdecydowanie trudniej. Tutaj też naszym oczom ukazywał się pierwszy przerywnik z dziką bestią w roli głównej. I chyba każdy zaskoczony tym, jak ta bestia została oddana, zaprojektowana, jak groźnie wyglądała, jak na nas patrzyła swoimi czerwonymi ślepiami, zamiast uciekać, patrzył się w ekran I chwilę później ginął. Właśnie taka to była gra. Takich scenek w trakcie gry uświadczymy bardzo dużo, ale później już nie robiły takiego wrażenia jak ta pierwsza. Oczywiście dużo z nich oznaczało naszą śmierć, ale oddaną w bardzo ładny, acz brutalny sposób. No niestety, to, że w tej grze ginęliśmy często, to była niestety norma. To, że musieliśmy się jej uczyć na pamięć, powtarzać dany fragment, w którym padaliśmy jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz i jeszcze raz, no to niestety nie pasowało dużej ilości graczy. Większość graczy ten wysoki poziom trudności, no jednak niestety chyba odrzucał. Oczywiście trzeba powiedzieć, że jeżeli ktoś nauczył się grać na pamięć i opanował wszystkie trudne sytuacje, to dla niego gra nagle stawała się prosta i co gorsza, bardzo krótka. Niemniej jednak zanim do tego końca się doczłapaliśmy, po drodze przyszło nam ginąć naprawdę ogrom razy. Całe szczęście gra oferuje nielimitowaną ilość kontynuacji. Bez tego byłaby bida na maksa. I w sumie tyle. Można by o niej opowiadać oczywiście bardzo dużo, bo jest o czym. Jednak temat był wałkowany na YouTubie już nie raz, nie dwa, naprawdę jest tych materiałów cała masa, także można sobie zobaczyć. Ja nie będę tutaj tego tak naprawdę powtarzał, bo nie o to tutaj chodzi w tym filmie. Tutaj chodzi o ten box. Zatem chyba czas najwyższy, żeby przejść do samego boksa. Zatem we wersji kixx XL dostałem od Krzyśka już spory czas temu. Był nawet o tym już odcinek. Dwa odcinki o tym pudle. Raz gdy rozpakowywałem to pudło, drugi raz gdy pokazywałem wszystkie swoje gry z mojej kolekcji, jakie na tamten czas posiadałem. Zatem dostałem ją od Krzyśka w prezencie. Oczywiście Krzysiu, bardzo Ci dziękuję. Jeżeli oglądasz ten film, bo dawno Ciebie nie było na YouTubie, także nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie dzięki Ci bardzo. Zatem grę dostałem za darmo od kolegi z YouTube'a. Teraz jak to się prezentuje? Otóż wersje Kixx, które były wydawane w tamtym czasie, one były budżetowe, w sensie jeszcze reedycje to nie. Wydawane ponownie gry, które kiedyś zostały wydane. Ten wydawca odkupił jakieś tam prawa czy coś takiego, podejrzewam, i wydał je po swojemu. Te pudełka Kixa prezentowały się wszystkie jednakowo, czyli grafika z gry zajmowała środek pudełka, tak jak tutaj widać, a reszta była w takiej otoczce takim złotym, złotą, takim obwolutą, obrysem złotym, no i pudełka były najczęściej niebieskie, tak mi się wydaje. Mam jeszcze jedno pudełko z Street Fighterem w wersji kixx XL i jest bardzo podobne tak naprawdę. Także tak wyglądały wydania Kixa XL, bo mam jeszcze Kixa zwykłego chyba, mniejsze są i tak dalej, i tak dalej. Generalnie nie jest źle, to umożliwiało nam graczom zagranie w tamtym czasie w gry fajne, tylko że tańsze, w tańszym wydaniu i oczywiście później. Tak się dzisiaj zdarza, wersję Platinum na PlayStation i tak dalej. Coś ten deseń, tak to można nazwać. Zatem jak wygląda to pudło? Jeżeli chodzi o front, to już Wam powiedziałem po części, że tutaj mamy tą grafikę. Grafika tutaj była na oryginale też widoczna, tylko na cały ekran, tak jak mówiłem, bardzo fajna zresztą, znana wszystkim, powtarzana już nie raz, także wygląda bardzo ładnie. In Another World, czyli tytuł gry, pod spodem informacje Kixx, czyli największy tak naprawdę Delphine Software i to wszystko. Jeżeli chodzi o tył, z tyłu mamy widoczne oczywiście standardowo informacje z gry. Producenci się chwalą, żeby sprzedać ten tytuł, tego nie trzeba było chwalić, bo ten tytuł sprzedawał się praktycznie sam w różnych językach, niemiecki i francuski. I chyba to tyle tak naprawdę. No i oczywiście mamy screeny z samej gry, które pokazują, jak ona wygląda, czyli dobrze, czyli po prostu dobrze i tyle. No jeżeli chodzi o boki pudełka, tutaj tak naprawdę nie ma się nad czym rozwodzić, bo nic nadzwyczajnego. O, tutaj mamy informację, że na Amigę i jakiś kod kreskowy Amiga 500, Amiga 600, Amiga 1200, Amiga 2000 i Amiga 3000, czyli tak naprawdę na wszystkich Amigach to działa, także jest dobrze, także jest dobrze. Zaglądamy do pudełka. Pierwsze, co znalazłem w pudełku od razu po otwarciu, to oczywiście dwie dyskietki. Gra wyszła na dwóch dyskietkach. Dyskietki sitodrukiem, bardzo ładnie prezentujące się. Nie orane jakoś, nie są mocno zorane. Niestety pierwsza dyskietka, po tym jak dostałem od Krzyśka, uruchomiłem tą grę, pierwsza dyskietka nie działa. Musiałem ją wyczyścić i po czyszczeniu zaczęła działać. Drugą dyskietkę przeczyściłem, chociaż jej nie sprawdzałem. I działa to. Jest niestety drobny mankament, że chyba nie do końca to jednak działa tak powinno, bo możliwe, że zaraz usłyszycie to, jak te dyskietki odpalimy. Na przykład w intrze dźwięk jest w jednym miejscu skopany. Raz tak, a raz nie. Częściej jednak jest skopany. Kwestia wczytywania danych, podejrzewam, nie do końca wszystko jest ok, jednak gra działa i widziałem tylko problemy w intrze, także no cóż, jest jak jest. W każdym razie no działa, dyskietki hulają, także jest spoko. Kolejną rzeczą, jaką znajdziemy w pudle, to jest oczywiście kółko kodów. Proszę bardzo, tak się prezentuje. Ktoś może sobie zrobić kopię, jak chce. <laughs> Proszę bardzo, nie ma problemu. Nie, nie powinien tego robić, ale jest kółko kodów. Na samym początku ustawiamy sobie odpowiedni numer i sczytujemy znaki. Gra nas o to pyta na samym początku, także takie kółko kodów. Nic nadzwyczajnego tak naprawdę. Kółko kodów jak kółko kodów. A może zrobimy tak, że dostajemy jeszcze w pudełku oczywiście w wersji Kixa. Może wyciągnę tak. W wersji Kixa dostajemy informacje odnośnie ich wydań gier, co my tutaj znajdujemy. Oczywiście mamy na przykład pierwszą stronę Monkey Island. Monkey Island wydaje też Kixx XL, tak a propos. Mamy Cruise of a Corpse i mamy Eye of the Beholder, czyli fajne tytuły po prostu wydawali. Tak jak mówiłem, w wersji Kixx mogliśmy kupić sobie tytuły, które były naprawdę świetne, a w lepszych cenach. No oczywiście mamy ten Another World, mamy Cybercon, nie znam tej gry, Cybercon, nie mam pojęcia, ale wygląda jak jakiś symulator, coś takiego, nie wiem. Gunship i oczywiście Links, czyli Golf. Gunship fajna gierka, tak a propos, symulator Highhoptera, jak to kiedyś Highhopter. O, Robin Hood i oczywiście wspomniany Street Fighter, o którym już mówiłem. Tego Street Fightera posiadam również od Krzyśka, dostałem, a propos.
Street Fighter 2, kochany przez wszystkich. <laughs> Dobra gierka. Larry, Larry, znana gierka. Police Quest, same dobre tytuły i Roger Wilco. Nie mam pojęcia, czym jest Roger Wilco. A Space Quest, przepraszam, Space Quest, Roger Wilco. Także, no, dobre tytuły. Space Quest też jest dobrym tytułem. Popatrzymy dalej. I tu mam już całą masę, może tak na szybkiego, całe tytuły. Kolejne tytuły, które wydawał Kixx w tej swojej broszurce. Knights of the Sky, Operation Stealth, proszę bardzo, bardzo fajne gierki. Tak jak mówiłem, Indie, proszę. Indie, Maniac Mansion, Mindwinder, cała masa F-19, jest tego naprawdę sporo. Kixx wydawał fajne gry w wersji budżetowej, mogliśmy sobie w to popykać, było spoko. Kolejną rzeczą, jaką znalazłem w moim pudełku, jest oczywiście instrukcja czarno-biała, papier kredowy, okładka, ale fajnie wyglądający. Tutaj w instrukcji nie ma się na czym rozwodzić, klawiszologia, jak grać z klawiatury, jak robić backup, installation to hard disk, backup. O, możemy sobie zrobić backup, czyli dyskietki nie są zabezpieczone. No i bardzo dobrze, możemy sobie zbackupować je. Bardzo fajna rzecz, jak zainstalować. Widzicie, nie ma tutaj <laughs> za wiele, same duże litery, napisy w sensie i tak dalej. Zobaczmy dalej, ale mamy na przykład, o, intro, zapis z dziennika, tu jest, zapis z dziennika Lestera. Tak. Lester Night Check-in. Tak jest. I mamy fajną graficzkę. Fajnie to się prezentuje całkiem. I mamy kolejny język, Sicherheitskopie i tak dalej. Także sama instrukcja, no pewnie w oryginalne była lepsza niż tutaj, ale mamy instrukcję i to jest też spoko, nawet bardzo spoko. Kolejną rzeczą, już ostatnią, jaką mam w swoim pudle, to pokażę Wam. Poprzedni właściciel na drukarce igłowej wydrukował sobie <clears throat> solucję do tej gry z tej strony. Anthrox Factory. Present Another World Level Codes i tak dalej. A tu mamy Complete Guide. Jak widać, Complete Guide, jak tą grę przejść. Ktoś miał fantazję. Ktoś miał fantazję, żeby sobie to zrobić. Do kogo to należy? Zaraz przeczytam. Hyperspace City Limits more in coming days. Nie mam pojęcia. Call the Anthrox Allied only. 0 days old boards. Matko. Ktoś zadał sobie trud, żeby to wydrukować. Stary jak świat. To też jest rekwizyt jakiś tam, jakby nie patrzeć. Także będzie sobie w tym pudełku leżał i to wszystko, jeżeli chodzi o to pudło. Układamy wszystko, nie chowam tylko dyskietek i nie chowam tylko kółka kodów, bo za chwileczkę będziemy sobie sprawdzać, jak to wszystko działa. Działa, ale sprawdzimy sobie. Dziś nie będę ustawiał kamery, żeby pokazać Wam, że to działa, bo wiem, że działa, bo już sprawdzałem to kiedyś, sam je reanimowałem te dyskietki, zatem tylko po prostu grę odpalimy, chwilę pogram, czyli zlamię, dojdę do kawałeczka tylko krótkiego i to będzie tyle. Także, no cóż, przechodzimy do testów. Dobra, zatem słuchajcie, dyskietka pierwsza do napędu, do Amigi i lecimy z tematem.
Amiga odczytała dyskietkę jako dysk 1. No gra jest widziana w systemie, normalnie możemy sobie ją sprawdzić i tak dalej. Ja natomiast robię reset, czyli rozłączy mi się graber za moment i uruchomimy, zobaczymy, jak to śmiga. Lecimy z tematem. Dobra, ładuje się. Wracam po chwili, jeżeli zrobiłem cięcie, bo tego nie jestem pewien, ale widziałem, że się rozłączyło, także wracam po chwili i lecimy z tematem. Joystick podłączony. Gra się wczytuje. Wczytuje bardzo dobrze zresztą. I pyta mnie o kody. I teraz tak, select symbol corresponding to the position 03. Strzałką ustawiamy sobie na 03, czyli na trójeczkę i na O3, 3, aha, O3, nie 03, tylko numer 3 i O, gdzie B, C, D, N, O. I mamy tutaj, ojej, coś takiego. Taki symbol, aha, tu jest taki symbol, O, taki symbol i taki symbol. I jeszcze będzie jedno zapytanie. Tak jest. I 19. Gdzie jest 19? Tutaj mamy 19 i odczytujemy z I. Czyli taki symbol, jakiś taki piorunek, ten co uderza w tą maszynę. Jakiś taki symbol, czyli nie wiem czym to jest. Symbolem po prostu i takie M. M jak miłość, tylko że różowe. O takie. I uruchamiamy grę. Wczytuje się. Teraz to, o czym, momencik, bo intro już było w sumie, ale to, o czym wam mówiłem chyba na początku samym. Zaraz zobaczymy, jak wczyta troszeczkę, czy będzie to słyszalne. Jak podjeżdża Ferrari, że coś tu nie do końca bangla jak powinno. Czasy wczytywania z dyskietek, no bo tutaj jesteśmy w takiej serii, że tutaj nie jadę WHD load, żadnych tego typu rzeczy. Dyskietki, czyli no to się musi wczytać. Po prostu się musi wczytać. Witaj w Amidze, świecie Amigi. Amiga Rules. Nie. Tym razem było dobrze. Czyli poszło bardzo dobrze tak naprawdę. Lecimy. Oczywiście nie omieszkamy załadować gry samej. I teraz po prostu będę ginął, ale nie o to chodzi. Chodzi o to, żebym pokazał, że dyskietki działa. Działa dyskietka, bo ja jestem cienki, już widzieliście, kto oglądał live'a, w którym na Amidze, w którym grałem w Another World, to ci już widzieli, jak ja gram w Another World. Także zatem, no wiadomo. Także zatem hej, no jak cienki, to cienki, to nie przeskoczysz. I lecimy od razu. To było ładne, ale to tutaj, no to zrobiło wrażenie ogromne. Nawet wektorowa jest podobna ta postać tego tam, tego lwa potwora, kurczę, jak to nazwać? Lwa potwora. Tak to nazwę. Lwa potwora, postać.
Wszystko tu było niby proste takie, nie? Ale jak to fajnie zrobione. W grafice wektorowej oczywiście. Żuczek jest nie szkodliwy. Żuczek mnie lubi. No to panie Penchardzie, żeś pan dał tyłka. Powtórzymy to. Witam w świecie Pencharda grającego w Another World od nowa. <laughs> Najprostsza część tej gry tak naprawdę, co tam, hej, wyłaź. Wyłaź, lecimy. Bo mnie zaraz tutaj wciągną. A on tam skacze w tle, kurczę, to było coś pięknego. No i uciekł teraz. Bo człowiek jak się skupia na... Wtedy skupiał też na tym, żeby... A ty, glizdo. Jak się skupiał na grze, to nie zwraca uwagi na to, co się dzieje w tle. A w tle się dzieje. No, teraz się ładnie ułożyły. Teraz to mogę się z wami tutaj, prawda, pobawić troszeczkę. A nie jakieś tam, że z dwóch stron. No chociaż dzieje się znowu to samo. Udało się. Fabryka glist. Chodź tu do mnie. Chodź tu do mnie też. Tu jeszcze wyglądałem, wiedział co robię. O, muszę zmusić ją, żeby przyszła do mnie. I chodź tu mała, glizdo i lecimy. I oczywiście, gdzie kopiesz? Co, Lester, kopiesz? Tu, teraz i curyk. Go, go. Spierniczamy, szybko. I tu już często gęsto się było gorąco w majtach, bo dopadnie mnie. A jednak nie. A jednak nie. Się przewracał ten nasz tygrys lew. I uciekamy z powrotem. No i teraz jakby dochodzimy do tej części gry, gdzie już będę... Nie dam rady przejść. Kiedyś to robiłem. Spotkanie z ufokami, naszymi przyjacielami. Przyjacielami. To coś jak nasi przyjaciele teraz tutaj mają wojska u nas w Polsce. To tacy sami przyjaciele są. Bardzo podobni zresztą. No i tyle. Przywitanie. Te oczy mówią wszystko, ale nie ma srania po krzakach, jebut. I cześć jak czapka. I lecimy dalej. Wczytam jeszcze kawałek gry, bo ten moment będzie ostatnim momentem, który wam pokażę tak naprawdę, także. Także co tam, no. Ale cóż beret włóż, jak to gdzieś pisali kiedyś w Top Secret. Insert other disk. O, a jednak sprawdzimy drugi dysk. Bardzo dobrze, czyli test będzie zaliczony. I press button. Button się sam wcisnął.
A, wciśnij. Nie, muszę i tak wcisnąć. Załapał tylko dyskietkę. No, druga dyskietka działa. Działa i to nawet powiem wam szczerze, że działa bardzo ładnie. Cutscenki kolejne. Lester Chaikin się budzi. Kurczę, Eric to miał wtedy normalnie, miał taki pomysł, taką świetną grę zrobił. To jest grafika wektorowa, ale jak to jest zrobione? Ja wiem, że dzisiaj na tym rozwodzenie się i w ogóle w zachwyty popadanie, tak jak ja to robię teraz, to jest śmieszne, bo to jak to odpali jakiś łepek, to będzie się śmiał, jak stary gościu się jara jakimś czymś takim. Ale no w tamtych latach, no właśnie. My turn by coś tam. W tamtych latach to było coś. Ogólnie i fajnie jest, fajny motyw, bo gdzieś widziałem na YouTube, oglądałem filmiki, zaraz przyjdę, nie przejmuj się. Jak to było tworzone, ta cała animacja, to wszystko, że Eric sam nagrywał siebie. To był taki, jak to się nazywało? Motion capture? Nie wiem, chyba, nie mam pojęcia już, bo ja tak nie siedzę za bardzo w tym temacie, że nagrywał sam siebie i później to przenosił do komputera, do Amigi, do programu, w którym tworzył tą grę i to mogło tak wyglądać, te cutscenki, jak sięgał teraz po broń i tak dalej. To wszystko było nagrywane przez niego, to był on sam, nagrywał siebie. Postać Lestera to jest Eric, tak naprawdę. Także tak to jest. Otwieraj to, misiu. O. I tyle, bo mam ograniczony, a może jeszcze raz spróbuję. Mam ograniczony zasób energii do tego lasera. Energii do lasera. Chyba tak. Może zrobię to w ten sposób po prostu. Jedziemy. Udało się. Jestem dobry, tylko nie wiem, czy jadę w dobrym kierunku. A nie, na sam dół jak zjadę, to chyba będę miał możliwość podładowania swojego blastera czy coś. Ale... Puh.
Czyżby to było to? Aha, unieszkodliwiłem ten, dobra. Coś zniszczyłem, okej, czyli to nie to. Ale gdzieś tu jest możliwość ładowania blastera. No, mógłbym po opis sięgnąć. Byłoby łatwiej. Ale nie. Chodźmy na górę. Na górze będę mógł się rozejrzeć. O, tak. Będę mógł spojrzeć na panoramę miasta obcych. To też było fajne, było bardzo fajne. No dziś nie robisz takiego wrażenia. No i te wszystkie takie te... Nie wiem, co to jest. Chodź, mały. Jedziemy. Słupy, filary. To takie coś zakrzywione. Czy coś? Filar nie. Ten filar to jest to coś, co dźwiga to było. To będę musiał walczyć pewnie i zaraz się okaże, że nie mam... Aha. Dobra. Nie mam... <laughs> Jestem dobry od początku. Dobra, ale już od początku nie będę tego dochodził do tego momentu, bo chodziło tylko o to, żeby sprawdzić nośniki, także co, robimy dobre podsumowanko. No tak, podsumowanko, tak jest, robimy podsumowanko. Dobra, gra działa i to jest najważniejsze. To jak gram, to jakby pomijam. Może gdybym troszeczkę poćwiczył, to byłoby lepiej. Nie sądzę, musiałbym dłużej posiedzieć, także no jest jak jest i trudno, nie przeskoczysz, panie. Jakbym może z tego opisu skorzystał, to może gdzieś bym dalej doszedł, ale muszę oszczędzać swoją broń, a mnie zachlastali, bo już nie miałem po raz kolejny. Zresztą cały czas mi brakuje tej mocy blastera. Trudno się mówi, blastera? Teraz to wymyśliłem. Trudno się mówi, żyje się dalej. W każdym razie działa i jest fajnie. Krzysiek, jeżeli oglądasz jeszcze raz, dzięki Ci za tą gierkę, bo jest naprawdę fajna, fajnie się prezentuje. No robi to pozytywne wrażenie na półce jak stoi, naprawdę pozytywne. Szkoda, że nie pełnoprawny oryginał, tylko Kixx, nieważne, ale Another World to Another World i tyle. Jakiej by wersji nie był, to jest naprawdę dobra, dobra rzecz. Pudło jest zadbane. Czego chcieć więcej, jest naprawdę zadbane. To jak ono wygląda, to jest naprawdę coś wielkiego. Ono nie ma praktycznie żadnych uszkodzeń, nie ma, także jest naprawdę bardzo dobrze i tyle. Każdy posiadacz Amigi, każdy zbieracz dziś oryginałów powinien to posiadać w swojej kolekcji. Oczywiście dziś to jest drogi zakup, gdy się gdzieś pojawi na eBayu, bo u nas na Allegro to nie wiem, nie widziałem, ale gdzieś się na eBayu jak pojawi, to jest naprawdę bardzo drogi zakup, podejrzewam. Także no posiadać Another World w swojej kolekcji to wypada. Jak ktoś ma kasę <laughs> oczywiście, bo inaczej to jest ciężki temat, naprawdę ciężki temat. Także, no cóż, kolejna fajna gra w mojej kolekcji, uzupełniająca tą kolekcję i sprawiająca, że wygląda ona dobrze, tak pokaźnie. Całkiem zresztą, to nie wszystko, co widać z tyłu, ale za niedługo biorę się za remont, będzie widać wszystko. Tak a propos, plakaty znikają ze ściany, będzie półeczka i tam będą gry stały. Będzie troszeczkę zmian, ale o tym w swoim czasie, nieważne, teraz odcinek nie o tym. Także Gierka działa, jest fajna, wygląda dobrze i tyle. Możecie napisać, jeżeli chcecie oczywiście, czy graliście w tą grę, czy wam się podoba. Jestem ciekawy, ile osób, na live już parę osób stwierdzało fakty, że jestem cienki, że grali i tak dalej. A jestem ciekawy, piszcie w komentarzach, kto grał, kto przechodził, kto skończył i tak dalej. Czy wam się ta gra podobała, czy nie. Czy była tak samo jak dla mnie, dla was trudna, czy może nie, czy była łatwa. Piszcie, jestem ciekawy waszej opinii na temat tej gry i to, co o niej myślicie tak naprawdę. A w tym odcinku to było na tyle także. Dzięki wszystkim za obejrzenie, pozdrawiam was Penchard i do następnego. Trzymajcie się, cześć. Piękną akcję zrobiłem z tym mikrofonem na sam koniec. Ach.